Powiem Wam, że ja nie powinnam mieć wolnych dni. Za każdym razem, jak mam wolny dzień, to idę i wydaję pieniądze na głupoty. W sensie, tym razem nie na głupoty, bo kupiłam kawę. Czyli moją nową miłość i wielką pasję do dobrej, pysznej kawki. I już dawno chciałam sobie pojechać do sklepu, żeby kupić sobie, wiecie, tak powybierać i w ogóle. Więc pojechałam sobie do Epi i tam są takie właśnie jakieś fajne kawy i tak dalej. I spędziłam tam chyba z 40 minut, wybierając różne kawy. Wybrałam 3. Już Wam pokazuję jakie. Tutaj są. Pierwsza kawka to jest kawa rzemieślnicza z pałacu w Krobielowicach. Taka. To jest 100% arabika. Ma aromat kakao, czekolady, pieczonego jabłka i cukier trzcinowy ma w sobie, tak w sensie, no, w aromacie. Powiem Wam, pachnie tak przepięknie. Tej jeszcze nie próbowałam, bo wiadomo, nie spróbuję wszystkiego naraz, ale po prostu przepięknie pachnie, naprawdę. Możliwe, że zaraz właśnie tą sobie zrobię spróbować, ale już to była moja trzecia kawa dzisiaj, ja piję tak z jedną dziennie. Kawa numer 2 to jest kawa taka. To jest 100% arabika. Aromatyczność ma wysoką, a kwasowość ma małą. Właśnie ja lubię kawy, które mają małą kwasowość. Ta tak samo ma małą najprawdopodobniej. Jak ja to wszystko tam czytałam. I to jest w ogóle kawa z Niemiec chyba. Bo jest wszystko tu po niemiecku, <laughs> więc tak obstawiam, że ona jest z Niemiec. Ale tak, ta jest też bardzo dobra. Też ją dosyć polecam póki co. I ostatnią, którą zakupiłam dzisiaj, jest taka z Trzebnicy. Jest wypalana w Trzebnicy. Ona była wypalana 28 lutego, więc w ogóle jest mega świeża. I ona też przepięknie pachnie. Boże, te kawy w ogóle jak ja je wiozłam ze sobą, to one już tak ładnie pachniały. I ta ma w ogóle bardzo ciekawe ziarna. Takie o. Ups.
Też 100% arabika, bo ogólnie robustę mam tylko jedną i ona jest w tym słoiczku. Nie lubię robusty, ona śmierdzi mi i po prostu jest obrzydliwa moim zdaniem. Kwaśna, gorzka i wszystko. Tutaj mam jeszcze też arabikę brazylijską. Ona też przepięknie pachnie. No i tutaj mamy właśnie nuty smakowe, to jest mleczna czekolada, pomarańcza i klon. I to jest wypalane w rzemieślniczy sposób w Trzebnicy, kawa z jednego z trzech niewulkanicznych regionów Gwatemali. Tak się jaram, że mam je. I w ogóle teraz mam 5 już rodzajów ziaren, bo ostatnio mi się jedna skończyła. Mam 5 rodzajów ziaren. Mam jedną taką już zmieloną, ale to po prostu przez przypadek, że tak powiem, ją dostałam, więc tak. I no co, ja jaram się kawą. I kupiłam nowe mleko roślinne. Do tej pory najlepsze, co znalazłam roślinne mleko, to jest to. To jest barista owsiane z tego I Love Vege i jeszcze z Tymbarka jest bardzo dobre. Dzisiaj kupiłam coś takiego. Nie ukrywam, że głównym, że tak powiem, odnośnikiem do tego, że je kupiłam, było to, że jeszcze go nie próbowałam. Większość mlek, które tam były, już próbowałam. I kolejne, bardzo mi się po prostu spodobało opakowanie. To jest w ogóle, też już próbowałam kawy z tym i jest bardzo dobra. Tylko on ma taki dziwny posmak takiej soi, co nie? Nie wiem, bo owsiane ma posmak owsa, <laughs> sojowy ma soi. I to mamy woda, olej rzepakowy, białko grochu, syrop z agawy, regulator kwasowości. Też jest owies. No ogólnie dosyć sporo, nie powiem, jest ten skład. Ale po prostu chciałam zobaczyć, jak będzie smakować i jest spoko, ale nadal zostanę chyba przy tym albo przy tym z Tymbarka. I w ogóle mam nowe pazurki. Zrobiłam sobie tym razem takie czerwone. Ogólnie ja maluję zwykłym lakierem, bo mi jest szkoda na kosmetyczkę. Ale wyglądają spoko moim zdaniem. To są moje zwykłe paznokcie. Moje naturalne, pomalowane. Mam też dosyć długie te paznokcie, może dlatego. I tak ogólnie wygląda mój kącik kawowy, łącznie z ekspresem. I tutaj mam właśnie tą robustę, tu mamy tą arabikę brazylijską, tu mamy cukier trzcinowy i to jest okładka od kawy, która jest jedną z moich ulubionych. Tutaj mamy na mleczko, tutaj jest kawa rozpuszczalna mojego chłopaka. Tu mamy jakieś syropki do kawy, których nie używam, bo kupiłam je, jak jeszcze nie lubiłam w sumie kawę pić. <laughs> Tutaj mamy z mojego bukieciku, ale ogólnie Gipsówka jest bardzo fajna pod tym względem, że ładnie się suszy i ładnie dalej wygląda. No i tu są te moje trzy nowe kawki. No i cukier z dozownikiem. Tu mamy pędzelek do tego czyszczenia. No a tu mam resztkę kawy zmielonej, bo chciałam zmielić nową, a to jest jeszcze ta.
Pachniesz koniem. Wybacz, zdejmę to.
Dzisiaj jest serio taki mój totalnie wolny dzień na chillu i jestem z tego mega zadowolona, bo tylko troszkę tam posprzątałam, wiadomo, takie no codzienne, że tak powiem, porządki. A poza tym oglądam sobie serial, kupiłam sobie tą kawkę i w ogóle poszłam na spacer, ładna dzisiaj była pogoda. I aktualnie właśnie oglądam sobie serial, odpaliłam sobie świeczuszki po całym pokoju. Zrobiłam sobie herbatkę i to w ogóle zrobiłam sobie herbatkę w zaparzaczu, więc tu jest moja sapana ulubiona herbatka. I po prostu tak mi jest fajnie teraz i taki mam chill w sobie, że to jest niesamowite, co nie? Oprócz tego, że tutaj mam kolegę, którego chyba można nazwać Henry, bo jest ogromny. Ogromny po prostu. A dzisiaj sobie tak zarządziłam, że mam świeczuszki. Tutaj kupiłam sobie dzisiaj kwiatki, gipsówkę piękną. Tutaj mamy serial Książęta i tak to wygląda.